Witam was bardzo serdecznie. Ciebie też witam, cześć.
Cześć.
Nie wiem do końca, jak zacząć ten odcinek. Nie ma tutaj jakiegoś super wstępu dzisiaj zaplanowanego, ale uznałem, że muszę wam pokazać jedno miejsce. Przypadkowo przeglądając sobie, surfując, konsumując treści, rozumiesz, TikTokowe, leżąc sobie w domu i patrząc, co, co tam piszczy w trawie po prostu, natrafiłem na TikToka z tego miejsca. Jest to, nie, nie, nawet nie wiem, jak to opisać. No mogę wam powiedzieć, jak się to nazywa, ale czy to coś wam powie? Bar Waga. Mówi wam to coś? No raczej nie. No słuchaj, pani Grażyna. Pani Grażyna robi obiady po prostu. To w ogóle wygląda, jakbyś to zobaczył gdzieś, na, no nawet tu, to, to, to już chyba widać, nie? No już prawie to widać. Nikt w ogóle z was nie pomyślałby, żeby tam zjeść. Jakby to, no nie wygląda to jakoś zachęcająco. Po prostu nie wygląda to jak restauracja taka typowa w tych czasach. Uznałem, że musimy tam pójść, że muszę wam to pokazać, że muszę też tobie to pokazać, że w ogóle no to jest tak nietypowe. Po prostu trzeba tam iść i to nagrać.
Świetnie, bo głodny jestem.
Także nie ma wstępu, no idziemy do pani Grażyny po prostu. I sami zobaczycie, jak to wygląda, bo to, to ciężko to opisać tak słowami. Jesteśmy na ulicy Obozowej osiemdziesiąt dwa A w Warszawie i schody, które tutaj widzicie, prowadzą już właśnie do tego baru. Zanim wejdziemy na górę, chciałbym tylko wam powiedzieć, że ponad czterdzieści sześć procent widzów nie subskrybuje tego kanału, a ogląda. Wstydzą się. Czego? Chodźcie. Obiady domowe, stary. Ja już widzę banerek, bar Waga, pawilon piętnasty. Nie ma klimatu? Nie ma klimatu? To jest taki jak z klipów P N L trochę, te francuskie blokowiska takie. To jest w ogóle mega nietypowo, zobacz, no jaka jest wycieraczka z tego, z gazet po prostu, nie? Idziemy?
No oczywiście.
Zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zjemy coś?
Dzień dobry.
Dzień dobry. No chyba tak. Grażynka, co tam masz do jedzenia?
Dobry.
Dzień dobry, zjemy coś dzisiaj?
Dzień dobry.
No posłuchajcie, ja wam tylko mogę zrobić za chwilę jakieś schabowe kotlety.
Dobra, super.
Albo z piersi kurczaka, bo teraz robię szaszłyki na catering.
Okej.
Gdzie frytki albo kopytka.
A zie... Kopytka chyba, nie?
To jedną kopytkę zjedzmy sobie porządnie.
To jedne frytki, jedne kopytka i dwa kotlety. A zupka jakaś jest, czy nie?
Jest jarzynowa.
To też dwa razy.
No dobra, to moment, no.
Dobra, poczekamy pewnie. Klimat, tak jak widzicie, jest no, po prostu niepowtarzalny, nie? Tak jakbyś do babci przyszedł. To jest w ogóle niesamowite.
Mhm.
To państwo się przenieśli chyba, nie? Z,
Tak, przeci- tak.
z Okopowej?
Z, z Ogrodowej, z Ogrodowej, z Ogrodowej.
Nie. Z Ogrodowej. Fajnie, fajnie. No bardzo mało już jest takich miejsc, więc chętnie też spróbujemy domowej kuchni. A co, Anglik po prostu wyczuł, że, że idzie i podwyższa czynsz?
No znaczy nie to, że no, od, gnębi nas od początku. I co parę dni dzwoni o pieniądze, wszystko się tu psuje, wszystko to...
Czyli ruch jest potrzebny.
No tak, no ale już w tej chwili to wtedy
To wy jeździcie po całej Polsce?
Tak.
No, w telewizji was widziałem.
<laughs>
No i <laughs> oni fajnie oceniają dania. Super.
Staramy się, staramy. To może znowu się trzeba przenieść, jak ten, jak ten najemca, jaki, nie najemca, tylko właściciel.
No tak myślimy, żeby właśnie, ale nie wiemy gdzie, no.
No jak nie tu, to gdzie indziej. Ważne, żeby żarło było dobre.
No tak.
Problemy z właścicielem są podobno. Tym wynajmującym tutaj państwu ten lokal. Wszystko się podobno psuje i podwyższa czynsz, bo niby wyczuł, że, że idzie ostatnio bardziej. Widocznie przez te TikToki. Pani mówi, że nas zna, że widziała nas w telewizji.
A my byliśmy w telewizji?
Mogliśmy być. Tam chyba ktoś pisał, że na jakimś Kanal Plusie coś nas puszczali, jakieś fragmenty czy coś takiego. A, no i w T T V było na pewno o tych, o rurkach, to, to pompowali tam mocno. Dziękuję bardzo. O, bułeczki dostaliśmy?
Mhm. Jeszcze zamówiłem nam dwie herbaty, bo pani pytała, czego się napijecie? Kole, wodę mamy. <laughs> Ja mówię, dwie herbaty.
Okej.
Bo to mówiłeś, że zimno ci, tak? No jakbym u babki siedział. <laughs>
Niesamowite miejsce. Ale to właśnie musi takie być, bo no wiesz, ten pan mówi, że się psuje coś, że coś tam, ale to musi takie być. <laughs> Właśnie to tutaj tworzy klimat. To jest jakaś szafka łazienkowa, stary, na której są pudełka na wynos do pakowania. To pewnie jak się dobrze najesz, to i na tej wersalce można sobie poleżeć chwilę. Kotleciory.
Mieliśmy problem y, też nie, nie tylko czynsz, że tego, ale światło. Wynosi bardzo dużo za światło opłaty. Tu jeden rachunek za nas tysiąc siedemset złotych. I plus także tu, no ciężko jest wyrobić, no, na to wszystko.
Już słyszymy, że ciężko idzie biznes, że ledwo starcza na rachunki, na prąd, na czynsz. Co będziemy mogli pomóc, to pomożemy. No najważniejsze dla nas jest jedzonko, a nie wierzę, że pani, która, tak jak nam mówiła, od dwudziestu siedmiu lat gotuje, zrobi niedobrego schabowego. Myślę, że będzie myle.
O czytelnictwie, bo dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Książki, co jest dla mnie i nie tylko, jak się okazuje, świętem wyjątkowym, gdyż bardzo corocznym raporcie o
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
cykl czytelnictwa.
Przyszła nasza zupka, słuchajcie.
Wrócimy za chwilkę do książek, które Państwo czytali tak mniej więcej.
Dzisiaj serwowana jest jarzynówka i tak jak widzicie, jest tu dosyć pokaźna micha zupy. Bardzo dużo warzyw w środku. Jest jakaś brukselka, jest marchewka, są ziemniaczki, jest groszek. Jest też chyba trochę kalafiora, fasolka. Ładny kolorek ma ta zupa, nie jest blada. Jest tu w ogóle troszeczkę chłodno, to trzeba powiedzieć. Gdybyście mieli ochotę tutaj przyjść, to raczej nie na krótki rękaw, ale dzisiaj w ogóle jest też zimno. Taka zupka idealnie się sprawdzi na teraz.
Smakuje tak jak wygląda. Ostatnio jedliśmy jarzynową. Tak naprawdę to był chyba mój ostatni kontakt z zupą jarzynową. To było w Szczecinie, stary, w bar Turysta. Prawda? Czy pomyliłem miasta i bary? Chyba nie. Szczecin, bar Turysta? Było coś takiego?
Bar turysta był, ale czy on jest w Szczecinie?
Chyba tak. Tam ostatnio jadłem jarzynową tak naprawdę. My tam byliśmy nie wiem ile, z pół roku temu pewnie. Albo jeszcze dalej. Smakuje tak samo dobrze. Za rzadko uważam, że jem tą zupę, bo jarzynówka jest trochę zapomniana u mnie w takim menu moim na co dzień. Jest bardzo, bardzo smaczna.
A co jest w twoim menu na co dzień?
W moim menu na co dzień <laughs> Kulsun. <laughs> W ogóle jak myślę zupa, no to mam na myśli trzy, może cztery zupy i nie ma w niej jakoś za bardzo jarzynowej. Może przez to, że u mnie babcia właśnie rzadko ją robiła po prostu. Ale to jest bardzo, bardzo smaczna i pożywna zupka. No nie mam żadnych zastrzeżeń. No, czuję się, jakbym siedział u babci. Naprawdę dostałem miskę dobrej, gorącej zupy jarzynowej. Nie wiem tylko, ile ona kosztuje. Ale dzisiaj wyjątkowo o cenach pogadamy sobie dopiero jak stąd wyjdziemy. Tak się umówmy, dobra?
Dobra.
Pan tutaj przyniósł nam sól, pieprz i sos sojowy, ale nie ma tutaj potrzeby. Nie ma tu potrzeby kombinowania żadnego z tą zupką. Czuć, że to nie jest jakaś zupa z proszku, że to jest jakiś gotowiec. Domowa zupa jak u babci, widzowie. Fenomenalna.
Tak zachwalasz tą zupę, ja powiem ci, lubię. Lubię tą mieszankę tych wszystkich warzyw w tej zupie jarzynowej. W ogóle wymyśliłem, że śmiesznym doświadczeniem byłoby, że na przykład przyjeżdża ktoś z zagranicy, wiesz, rodzina jakaś do ciebie i tutaj ich przyprowadzasz po prostu.
Francuzi przychodzili na schabowe i bardzo im smakowały buraki.
A.
Bo po prostu oni nie mają chyba tam we Francji, no, nie znają.
No tak.
Przepyszna zupka.
Buraki schabowe.
To nawet ciężko opisać, bo ona nie smakuje jak z baru mlecznego, nie smakuje jak z restauracji, nie smakuje jak gotowiec.
Napisałem to do, do, do
To smakuje po prostu jak u babci. To jest nowe, nowe kryteria oceny w ogóle. Ziemniaki nie są rozgotowane, jakby w ogóle te warzywa nie są, nie są paciają, to też jest ważne, myślę, w takiej zupie. Jednak czujecie, że gryziecie je, że, że nie jecie papy. Czekam na schabowego, ale póki co, póki co jest super.
Tutaj jest jeden do jeden oddany klimat, jakbym właśnie do babci przyszedł.
No.
Nie dość, że ta sama muzyka, ten sam vibe właśnie tych gazet wszędzie, wiesz, jakiś teletydzień i tak dalej, <laughs> to jeszcze taki, wiesz, nieład bym powiedział, taki po prostu po swojskiemu wszystko, wiesz, tak tu gdzieś gazetka, tu coś, bardzo mi się tutaj podoba.
No tak po swojskiemu. To nie jest tak, że my jesteśmy, wiecie, tutaj teraz zmiękczeni trochę tym klimatem, tego, że ci państwo nie mają na opłaty częściowo i tak dalej. To jest naprawdę bardzo smaczne. Mm.
Zgadza się.
Dawno tyle warzyw nie wprowadziłem do organizmu, co, co dzisiaj chyba. Czekamy na drugie i to jest bez kitu, tak jak u babci. Ja się czuję tak jak u swojej prababci, której niestety już z nami nie ma od kilku lat. Klimat identyczny, identyczny wystrój. Jak się zdarzyło babci zrobić jarzynową, chociaż ja zawsze byłem fanem pomidorowej, chciałem tylko żreć pomidorową na zmianę ze szczawiową i z barszczem białym. To jest w ogóle bardzo śmieszna historia z moją prababcią, bo kiedyś przychodziłem zawsze do niej na zupę o trzynastej, bo ja mieszkałem na drugim piętrze, moja babcia mieszkała na szóstym piętrze, a prababcia mieszkała na dziesiątym piętrze w jednym bloku. Przejęliśmy cały blok kiedyś. I zawsze na trzynastą podjeżdżałem do babci na zupę. Jeszcze jak byłem gnojkiem, wiesz. Jadłem zupę tam i powiedziałem, że zabrakło mi śmietany, nie?
Następnym razem, już jak do niej przyszedłem, zawsze, jak do mnie przy... zawsze kiedy przychodziłem na zupę, punkt trzynasta, zawsze do zupy stała nowa śmietana, nieotwarta.
Dziękujemy.
Także sam sobie ją otwierałem do zupy, stary, żeby mi nigdy nie zabrakło. No babcia była kochana. Wraca mi tutaj to wszystko i pff, jest bardzo miło. Siema.
Psina?
Psina jeszcze jest, no. Jak tu przyjdziecie i coś wam nie będzie smakowało, to zawsze jest psina pod stołem. Patrz, patrz, psina sobie weszła nawet sobie. Niesamowite miejsce, naprawdę. Przyjdźcie se tu. To, to trzeba poczuć. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dobra, przyszły nasze drugie dania, słuchajcie. Jest to schabowy. Ja wybrałem sobie wariant z kopytkami, Wojek wybrał z frytkami. Muszę jedną spróbować. Klasyka. Oprócz tego, co wam wymieniłem, czyli kopytek i kotleta, mamy tutaj brzoskwinie. Nie wiem za bardzo czemu, ale może w formie takiego deseru na koniec po prostu, żeby sobie coś słodkiego przegryźć. Na kotlecie mamy również po jajku sadzonym, co mnie bardzo cieszy.
Troszkę się przypiekł.
Nie, tam dobry jest. Kopytka super, bardzo, bardzo delikatne, sprężyste.
U Lewandowskiego to mierzą obiady.
<laughs> Wszędzie już teraz mierzą.
<laughs> Teraz ludzie jedzą te fast foody, hot dogi, jedzą różne takie <laughs> wynalazki, nie?
Powiem wam, że kotlet to jest taki właśnie typowy babciny, to nie jest taki cienias, to jest taki dosyć gruby kawałek mięsa. Nie jest jakoś równo idealnie rozbity, ale to ma swój klimat. Póki co żadnych tutaj nieprzyjemnych rzeczy nie trafiłem w nim. Jest to wszystko mega gorące, podane w zasadzie prosto z patelni, no prosto z kuchni. Jeszcze słyszeliśmy przed chwilą, jak te kotlety były bite.
Ja w ogóle mm, uwielbiam taką sałatę z, ze śmietaną.
Mhm, mhm.
Moja babcia zawsze na słodko.
Z cukrem, nie?
Tak jest.
Też uwielbiam. Zwykle właśnie albo mizeria była, albo taka sałata ze śmietaną, albo z jogurtem i z cukrem. Oprócz tego pomidor, cebulka, sporo tej sałaty w każdej formie w zasadzie. Myślałem, że tylko ty masz takie fajne żółtko u siebie, że popłynie, ale u mnie się po prostu skryło. Też popłynęło po rozkrojeniu. Jestem naprawdę ukontentowany tym kotletem, słuchaj. Mimo że kotlet jest gruby i nie jest takim cieniasem, to je się to komfortowo, bo mięso jest bardzo kruche. Bardzo smaczne. Wręcz bym powiedział, że się rozpływa się.
Bo to musi być treściwy kotlet, a nie jakiś taka popierdółka.
Mhm. No tak, ale często jak jest gruby, no to jest nieprzyjemnie. Ale to jest naprawdę fajne, bo delikatny jest bardzo. Nie mam tutaj do czego się przyczepić, nie wiem tylko ile to kosztuje, może stówę.
Kotlecik schabowy krojony widelcem to dobra oznaka. Bardzo tłuste frytki, ale to właśnie mi się kojarzy z babcinym takim przyrządzaniem ziemniaka. Moja babcia jeszcze jak ja byłem mały, na takiej tarce na talarki ścierała ziemniaki i smażyła to na patelni, takie ala chipsy. Człowieku, cały talerz tego zjadałem. Dlatego zaraz wyglądam tak jak wyglądam. Trzeci kęs tego kotleta no jest wspaniały. Taki właśnie jak lubię, taki jak powinien być.
Taki jak ma być, nie?
Fajnym dodatkiem właśnie tutaj jest to jajko, tak naprawdę, no bo to nie jest standard, że do kotleta schabowego mamy jajeczko. To przyzdobienie też mi się mega podoba, nie? Ten pomidorek tak z cebulą na sałacie, tutaj ta sałata.
Dziękujemy.
A wy jakie macie wspomnienia z obiadów u babci?
No i tu menu jest z tyłu.
A propos tego menu, to jak pani to przygotowuje? Bo słyszałem, że czasami po prostu przychodzimy i pytamy, co jest do jedzenia.
Nie, dzwonią klienci.
Okej.
Dzwonią.
Czyli trzeba, trzeba dzwonić.
Dzwonią, mówię, co dzisiaj jest. Albo co chcą. Albo się wcześniej umawiają, że pierogi jak robię, to wcześniej.
No tak.
Nie mam leżących dań.
Ja wszystko robię z marszu. Wszystko jest świeże.
Mhm.
Znaczy nie mamy teraz kogoś do wożenia yy, jedzenia, prawda? Bo dzwonią. Czy wozimy? No jak ja pójdę, to nie ma jedzenia.
Mhm.
No może jakąś aplikację trzeba założyć.
Znaczy my jesteśmy na Google'ach i na Facebooku.
Ale może Ubera jakiegoś, Glovo, żeby oni jeździli.
Dostawców takich.
No, to pomyślę. Nie wiem, jakiej zasadzie, jeszcze z nimi nie rozmawiałam. No to niedawno.
Tylko oni biorą, oni biorą duży procent, tam trzydzieści chyba procent biorą.
No.
Przepyszna. Na ogół tego nie robię, no ale u babci często słodziłem i to było, mama mnie pilnowała mega z cukrem, a u babci można było poszaleć.
No wiadomo.
<laughs> Kilka łyżeczek sobie wsypać.
Ja miałem taką akcję, że mama zabroniła babci kupować mi chipsy. Bo ja uwielbiałem chipsy. Teraz bardziej mi słodkie wchodzi na przykład, nie? Chipsów tak średnio, ale babcia miała zakaz, no, który oczywiście zawsze był łamany. <laughs> Przychodziłem do niej, był barek odpowiedni do tego miejsca na kluczyk, zawsze jakaś paczuszka była to. <laughs> No a później Szymonek ważył sto osiemnaście kilo, jak miał... O nie wiem ile ja miałem lat wtedy, no z dziesięć lat temu. Słuchajcie, no kurde, tutaj zgadza się wszystko. Znaczy nie wszystko, bo jeszcze nie znamy ceny w sumie. Ale klimat jaki tutaj jest i to jak te dania są smaczne i przygotowywane na świeżo, bardzo, bardzo mi się podoba. Herbatka i lecimy, nie? Cytrynki se wrzuć.
O, pięknie dziękuję.
Deser jakiś by zjadł.
<laughs>
Niespodziewanie przyszliście. Nie róbcie takiego, tego bałaganu nie filmujcie.
A to o to chodzi, to klimat ma.
Tu nie ma nic specjalnego. <laughs> No, nie lubi pomidorów, teraz będę wiedziała.
<laughs>
Ja tak...
On wybredny troszkę jest.
Tak?
Ale kotlet super.
Ale dużo, nie?
Naprawdę.
Można się najeść, no.
No. Nie no, klimat tu robi dużo, że pani na świeżo tak to wszystko robi.
Porządne dania. Tak, no tak, świeże. No, wszystko robię z marszu. Przez tyle lat.
Czyli ile lat w branży?
No, same, sam bar jest dwadzieścia siedem lat. Na Łódzkiej dwadzieścia siedem, na Ogrodowej teraz to niecały rok.
Co na przykład jutro jest? Bo dzisiaj co? Był schabowy.
Tak, nie, jutro, nie, schab duszony z grzybami.
Okej. Czyli to w zależności od dnia, od dnia się zmienia menu.
No tak, mniej więcej. Nie robię wiele, wie pan, chyba że naleśniki, no to można biegu robi.
Mhm.
Placek to zamawiają. Yy, takie dania. No to oni się umawiają, większą ilość robię.
Czyli codziennie coś innego tak naprawdę, nie?
Coś innego, tak.
Mhm.
Ale schabowy i pies kurczaka to coś codziennie, no.
To codziennie musi być. No tak, bo to klasyka.
No to dajemy różne dodatki, nie?
Mhm.
Jeszcze buraczki dajemy, jeszcze to, różne rzeczy. Panowie, no chętnie bym pogadała jeszcze, ale muszę zrobić pół catering, bo oni mnie zatłuką.
<laughs>
Upadło mi ten, upadło mi kopytko tutaj wcześniej.
Przypadkiem?
Zawinął, zawinął.
<laughs>
<laughs> Ty to masz tu dobrze, cwaniaczku. Już tego pomidorka nie zmieściłem, wybaczcie mi. Nie wiem, czy się odnosi. No u babci odnosiłem. Gdzie to pani postawi? Dziękujemy bardzo.
Co ty bardzo?
Super, dziękujemy.
Trzeba zadzwonić, to ja powiem, co robię.
Okej.
Biały barszcz, grochówkę, kapuśniak gotuję, no.
Super.
Także to zapraszamy, no.
Super, będziemy dzwonić.
Tu nie za bardzo zarabiam pieniądze, wie pan. Mam trochę zobowiązań. Ten, co mi wynajmuje ten lokal, też mnie ściga.
Jasne. Do widzenia.
Dziękujemy pięknie. Miłego dnia życzymy.
Wzajemnie. Ja tak bardzo mnie nie obsmarujcie tam na, tam
Miłego.
<laughs>
Polskę.
Pomyślimy, pomyślimy.
Pa, pa!
Pa, pa.
Uff, no jak od babki. Ledwo się wytoczyłem, szczerze mówiąc. Usiądziemy sobie gdzieś i pogadamy o cenach. I w ogóle pogadamy, musimy porozmawiać. dwadzieścia sześć złotych kosztuje danie obiadowe, czyli po prostu drugie, czyli w naszym wypadku schabowy, nieważne czy z frytką, czy z kopytkami. dwanaście złotych zupa. Umówmy się, ceny nie są jakieś super atrakcyjne. W barach mlecznych, muszę przyznać, da się na pewno zjeść taniej takie dania. Jednak myślę, że tutaj warto wpaść ze względu na ten klimat, ze względu na to, że wszystko w tym miejscu jest robione na świeżo. Tak jak widzieliście, usiedliśmy, na zupę czekaliśmy z dobre piętnaście dwadzieścia minut. Zjedliśmy zupę i już w tym czasie słyszeliśmy, jak pani ubija kotlety, więc to jest po prostu tak, jakbyście poszli do babci. Wiem, że to mówię setny raz, ale tutaj po prostu tak jest i nie da się inaczej tego opisać, myślę, tego miejsca.
I moim zdaniem też nie ma co porównywać trochę tych cen do baru mlecznego. No trochę inaczej to tutaj wygląda, ale też te różnice cenowe pomiędzy takimi powiedzmy warszawskimi barami mlecznymi nie są aż takie gigantyczne.
No tak, bo... No nie, no wiadomo, że ja myśląc bar mleczny, myślę Jagienka, ale no...
<laughs>
No wiadomo, Jagienka to jest jeden z kilku tylko takich barów w Polsce, który ma dofinansowanie i dlatego jest tam tak tanio.
A co z tym remontem tam?
Będziemy tam. Ja już coś wiem. Naprawdę to, co jedliśmy, było mega smaczne. Jeśli będziecie chcieli tutaj wpaść, to koniecznie zadzwońcie do tej pani wcześniej i może się umówcie na jakąś godzinę, albo na odbiór na wynos, albo jeśli będziecie chcieli zjeść na miejscu, to po prostu zadzwońcie wcześniej. Chyba że jesteście z tych, którym, nie wiem, pies chodzący pod nogami przeszkadza. Mi nie przeszkadza, czułem się po prostu, jakbym przyszedł do kogoś do domu. Nie chcesz mówić, że do babci piąty raz, dziesiąty raz, dwudziesty raz. Na pewno telefon wcześniej przed, przed przyjściem tutaj usprawni wam całe, całe doświadczenie. Trochę się na wszystko po prostu czeka. Pani Grażyna jest dwadzieścia siedem lat w branży już ponad, także nie jednego schabowego ubiła. Na pewno nie będziecie zawiedzeni. Mięso było super, było kruchutkie. Kotlet był naprawdę, no, no, no nic innego nie wymyślę, no był jak u babci, był po prostu bardzo, bardzo smaczny. Co, muala kleimy?
Kleimy.
Kleimy? Specjalnie nie pytałem tej pani w ogóle o muala, chcę jej zrobić taką niespodziankę tutaj po prostu. Zaczaimy się, po prostu nakleimy i uciekamy, wiesz o co chodzi.
Dobra.
Wiesz co jest chujowe, stary? To, że ludzie w takim wieku jeszcze muszą pracować, a nie oszukujmy się, to no to nie jest łatwa praca ogólnie, nie? W kuchni. Jest to przykre, no ale takie chyba są realia u nas w Polsce niestety.
Chwyciło mnie to za serce, co powiedziałeś.
Mnie też.
Chodź po naklejkę.
Słyszeliśmy, że nie mają lekko, jeśli chodzi o pieniądze, że tych pieniędzy brakuje, czy na czynsz, czy na opłaty, czy na prąd i tak dalej. Warto tutaj wpaść i mimo to, że to nie jest najtańszy schabowy w Warszawie, po prostu go zjeść i wspomóc tych państwo, bo są bardzo mili i jedzenie było smaczne.
Różnica cenowa też, tak jak mówiłem, nie jest wielka, nie? Czy zapłacisz gdzieś dwadzieścia dwa, czy tutaj dwadzieścia cztery, czy dwadzieścia sześć, to już idzie przeboleć, a w fajnym klimacie można takie nowe experience sobie po prostu do życia dołożyć.
No tak, no ale mówię to, bo wiem, że ktoś powie, że za dwadzieścia sześć plus dwanaście, czyli to jest trzydzieści osiem złotych, kosztuje zestaw tyle tutaj. No to wiem, że ktoś powie, że za czterdzieści złotych to on ma kilogram kebaba, nie? Czy coś gdzieś. No nie ma, ale no wiadomo, da się ogólnie zjeść więcej jedzenia za te pieniądze. Smak, świeżość i klimat, który tutaj jest, jest wart tych trzydziestu ośmiu złotych. Idziemy po naklejkę. Mam nadzieję, że przyklejenie tej naklejki po prostu tym państwu pomoże. Misja uważam, że zakończona sukcesem.
I brzuszek pełen.
Pa!